No więc jesteśmy w Warszawie, odbieramy nagrodę za pierwsze miejsce, które zajęliśmy w konkursie tematycznym Świadomy Użytkownik Internetu 2014 Project eTwinning. Cieszę się, że mogłem wziąć udział w tym projekcie i być tutaj właśnie reprezentując szkołę. Jest fajnie, jest bardzo miło, dużo osobistości, które doświadczyły naszego projektu i doceniły go. No i myślę, że to była fajna przygoda.
Tak, naprawdę trudno nam uwierzyć w to, że doszliśmy tak daleko z tym projektem, bo nawet nie mieliśmy tego w planach. Jesteśmy z tego bardzo dumni, jesteśmy z siebie bardzo dumni. Bardzo się z tego cieszymy, ale zasłużyliśmy, szczerze mówiąc, na to, ponieważ włożyliśmy w to całe serce. Wszyscy uczniowie oraz pani Mirka najbardziej na to zasługuje właśnie. Dzięki temu projektowi nabyliśmy dużo nowych znajomości, które utrzymują się do tej pory i mamy nadzieję się kiedyś jeszcze spotkać z tymi Czechami, którzy właśnie przyjechali do nas. No i przyjaźń trwa i mamy nadzieję, że tak zostanie. Pa, pa!
To ja bardzo się cieszę, że miałam okazję wziąć udział w tym projekcie. Uważam, że warto było poświęcić swój wolny czas, aby wykonywać te zadania. Bardzo miłym akcentem było właśnie zaproszenie tutaj do Warszawy, jak również spotkanie z naszymi kolegami. Tutaj przygotowano wiele atrakcji i nie mamy czasu, żeby się nudzić. Dziękuję.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni, że nasza szkoła otrzymała pierwsze miejsce w konkursie eTwinning. Nasi nauczyciele i my zostali naprawdę bardzo docenieni. Jeśli chodzi o sam pobyt, zapewnili nam bardzo dużo rozrywki. To wygraliśmy kamerę dokumentacyjną, która na pewno się przyda w naszej szkole. Za niedługo będziemy zwiedzać łazienki i następnego dnia pójdziemy zwiedzać zamek w Wilanowie. Dziękujemy bardzo organizatorom za taką możliwość i oczywiście pani Mirce za cały wkład i pomoc przy tym projekcie.